Szkoły są zamknięte.
Patrzcie, jak dużo tego śniegu jest tutaj.
Także <clears throat> patrzcie tutaj. O, o, gdzie jedziesz? A to wszystko białe, to wszystko to jest to, to jest zamrożone jezioro. Czy to tylko ja tak mam? Jutro na walentynki kwiatki. <laughs> Na przykład takie miśki piętnaście.
Tu chodniki nie są odśnieżone, śniegu po kolana.
Dzień dobry, dobry wieczór, cześć. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale Mama Polka w Kanadzie. Tutaj Małgosia. I zanim zacznę moją przemowę, popatrzcie tylko, co znalazłam. Znalazłam taką e, e, góralską chustkę i stwierdziłam, ona jest taka duża, że super, mogę ją nosić i zmieniłam kurtkę na białą, bo normalnie to cały czas w czarnej chodzę. I bardzo jestem zadowolona, że mam taki polski akcent w tej zimowej atmosferze kanadyjskiej. Słuchajcie, po prostu ja wiem, że ci, którzy mnie normalnie już regularnie oglądają, to już pewnie myślicie, Jezu, kobieto, dajże spokój z tym śniegiem, wiemy, że jesteś w Kanadzie, wiemy, że masz śnieg, już daj spokój. Bardzo Was przepraszam, ale po prostu muszę. Dzisiaj jest największy, tutaj się nazywa snow storm, ale to tak jakby śnieżyca po polsku, że to nie tylko u nas, to ja tylko chcę powiedzieć, że ja mieszkam w Kanadzie, w Ontario i jestem tak na północ od Toronto i z tego co wiem, to nie tylko u nas, ale ogólnie duża część Ontario, duża część Quebec, prowincji, no i w ogóle ta śnieżyca, czy ta burza śnieżna, czy jak to tutaj, jak to na po polsku by było, jest po prostu na dużym rejonie Kanady. Także nie wiem, jak jest w innych rejonach. U nas spadło prawie czterdzieści centymetrów, nie, trzydzieści chyba i jeszcze dalej pada. Nie wiem, ja nie wiem, czy widzicie, ale dalej jeszcze pada. Um, szkoły są zamknięte. Także ci, którzy mnie oglądają i już wiedzą, że już parę razy o tym mówiłam, do tej pory w tym roku szkolnym już były, już były autobusy odwołane siedem razy. Siedem razy odwołane autobusy, ale szkoły były otwarte, więc dzieci, które nie jeżdżą autobusami do szkoły, to one mogły przyjść do szkoły. No ale najczęściej nie przychodzą. Ja już o tym nagrałam filmik, nie chcę się powtarzać na ten sam temat. <clears throat> W tamtym tygodniu dzieci nie szły do szkoły w czwartek, w piątek, nie szły w poniedziałek.
Poszły we wtorek, w, śro- w środę. Dzisiaj czwartek nie poszły, no bo jest właśnie ta burza śnieżna i najprawdopodobniej jutro też nie pójdą, bo ta burza ma się przeciągnąć aż do jutra. Różnica jest taka, że nie tylko, że te autobusy szkolne są odwołane, ale ogólnie dzisiaj pierwszy raz w tym roku szkolnym w ogóle szkoły i te wydziały oświaty są po prostu zamknięte. Czyli nie tak jak wcześniej, jak autobusy były odwołane, to szkoły dalej były otwarte i dzieci mogły przyjść, no tylko że nie przychodziły, ale po prostu szkoły i wszystko, co jest związane z oświatą, jest po prostu zamknięte. E, także dzieci będą miały dzisiaj wolny czwartek, jutro piątek najprawdopodobniej i w poniedziałek mamy święto, mamy taki e, Family Day, czyli dzień rodzinny, czyli w poniedziałek znowu nie pójdą, także mają dzieci super wakacje, można powiedzieć, e, takie zimowe, bo non-stop po prostu nie mają lekcji. A jeszcze tych, którzy się pytali mnie, jak to jest, czy jeżeli są te odwołane właśnie dni szkolne z powodu pogody, czy to później dzieci muszą odrabiać? Absolutnie nie. Nic takiego tutaj nie ma i nawet w tym czasie, jak te dni, te szkoły są zamknięte, czy jak tylko autobusy odwołane i tylko niektóre dzieci przychodzą do szkoły, to zależy od nauczyciela, czy on da tym dzieciom jakieś zajęcie, znaczy jakieś lekcje do domu. Czyli nie ma jakiejś reguły, to już też o tym mówiłam, ale jeżeli ktoś jest nowy, to tylko powtarzam. Także słuchajcie, śnieg pada, napadało nam bardzo dużo, ja Wam pokażę później po tej mojej pogadance, pokażę Wam tutaj naokoło mojego domu, ile już mamy tego śniegu, ale to już się nazbierało, no od grudnia u nas pada. Jak wygląda u mnie e, mój balkon w domu i mój ogródek, można powiedzieć, ile my mamy tam śniegu. Także ci, którzy lubią śnieg, znowu śnieg pokazuję, no bo po prostu nie da się inaczej, no bo nasze życie tutaj się dookoła tego kręci, naprawdę dużo jest w tym, w tym roku i to nie jest normalne, że aż tyle mamy śniegu tutaj, gdzie ja mieszkam. Także też podkreślam, że Kanada jest duża i to, co ja tutaj Wam pokazuję, to jest moja Kanada. Ja będę nawet tak stwierdziłam, będę tak mówić, to jest w mojej Kanadzie. W Kanadzie, która jest w Ontario, na północ od Toronto. Także pokażę Wam, jak to wygląda. Pojadę z Wami gdzieś dzisiaj naokoło, bo muszę parę rzeczy załatwić, to pokażę, jaka jest sytuacja po, w czasie takiego, można, sztormu. E, ogólnie nie będę na pewno na jakieś autostrady wyjeżdżać ani nic, bo to po prostu nie jest bezpieczne, ale chcę zobaczyć, jaka jest sytuacja i tak samo jeszcze muszę do sklepu podjechać. No i jeżeli jeszcze coś zmieszczę, to zmieszczę, ale to wszystko będzie dzisiaj się um, Obracało ob, wokół tej, tej naszej burzy zimowej czy burzy śnieżnej, która znowu do nas zawitała. Także w tym roku to mamy zimę na, na całego. I tak jak podkreślam, my tak co, tak co roku nie jest. W tym roku to jest ekstremalność. Naprawdę duża, y, y, duży wyjątek od reguły. Mamy śnieg, ale to, co jest w tym roku, to jest bardzo dużo. Nie mamy aż tak dużo y, no co roku. A ja tutaj mieszkam już <clears throat> dwadzieścia pięć lat. Tutaj w tym, w tym rejonie, gdzie teraz mieszkam.
Patrzcie tylko tutaj mojego tej hot tub, czyli jak to jacuzzi, to już nie widać. Jest całe przykryte. Po prostu nie widać. To jest cały nasz backyard, czy co to tam po polsku, ten ogródek. Tutaj jest po prostu cały zasypany śniegiem. I dalej pada.
Nie będzie to może za dobry obraz, dlatego że siatkę mam w oknie i nie mogę ją otworzyć, bo jak otworzę, to popatrzcie, ten wszystki, ten cały śnieg mi do domu wejdzie i nawet już trochę weszło, bo chciałam otworzyć, ale popatrzcie na moim balkonie, ile śniegu. No to popatrzcie, to jest dół, idzie do góry, <laughs> do góry, do góry, prawie do samego tego, no tej balustrady na górze. Tyle śniegu jest na moim balkonie. Patrzcie tylko. No tak jak mówię, przepraszam, że no mam tą siatkę, no ale nie otworzę okna. To Wam tylko pokazuję, ile jest na <laughs> śniegu na moim balkonie. Normalnie szok. A tutaj widok. Popatrzcie, jak te choinki fajnie wyglądają. Takie ośnieżone. Ale ile śniegu jest na tych dachach tych domów. Mam nadzieję, że te dachy to są jakoś tak robione, że nam się nie pozawalają.
Popatrzcie, jak dużo tego śniegu jest tutaj u mnie na, na podjeździe. A my jesteśmy tak tutaj na rogu i zawsze jak ten, um, ten co odgarnia śnieg, jedzie ten pług, to nam, nam wszystko daje tutaj na... My jesteśmy pierwszym takim podjazdem i on wszystko do nas sypuje. Popatrzcie, tutaj jest drzewo, czyli wszystko aż do, no cały ten pień jest zasypany. No ja nie wiem, ile tutaj jest, no jest wyżej, to ja myślę, że po dwa metry albo więcej jest tego. Słońce chce się przebić, bardzo chce, chce. Przebija się przez te chmury śnieżne. Bardzo by chciało, ale popatrzcie.
No przepraszam tych, co już mają dość śniegu. Współczujcie nam. Patrzcie też, ile tych, tego śniegu jest na tych dachach. Po prostu e, nawalone. Mam nadzieję, że te dachy są tak mocne, że nie pozawalają się, no bo wiecie, no rzadko jest, żeby aż tyle śniegu było nasypane na dachach. No i słoneczko świeci. No, no teraz jeszcze bardziej tak chcę wyjść. Okay. Patrzcie, jakie góry śniegu. <laughs> Nie wiem, czy to dobrze widać, no ale góry dookoła każdej, każdego domu. Wiecie, większość ludzi ma już dość, no bo to jednak już mamy dosyć długo tą zimę. I ja się wcale nie dziwię, bo ja już też po trochę, no ładnie, ładnie wygląda, ale jak trzeba wyjechać, coś załatwić, no to, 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 to nie jest łatwe. Nie wszystko jest odgarniane na czas, no najgorzej jest na drogach takich um, mniejszych, no bo te główne autostrady to są jak na, szybko od, y, y, czyszczone, no ale te boczne drogi, no to jest problem. Patrzcie tutaj, przywiozłam Was na parking e, szkolny, tutaj gdzie moje dziecko do szkoły chodzi. Od, wyczyszczony jest parking, ale chcę Wam pokazać, jakie są te góry śniegu odśnieżone obok. Patrzcie tylko tutaj, skręcam, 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 skręcam. Patrzcie. Ja postawię mój samochód przy tej górze i zobaczycie, jaka to jest różnica. Zaraz wyjdę z samochodu i Wam pokażę.
Także <clears throat> patrzcie tutaj. Okej, <laughs> nie patrzcie się na mój samochód, tylko na jego, jak brudny jest, no bo tutaj, słuchajcie, chlapy cały czas, to nawet nie ma o czym mówić, tutaj nie ma nawet po co myć samochodu, bo non stop taki będzie wyglądał, a szczególnie, że on biały jest. Patrzcie, patrzcie, jak, jaka wyższa góra jest niż ten, niż, niż samochód. To tylko dla, tak dla porównania, bo nie mam się czym chwalić samochodem, to stary samochód jest. Patrzcie, widzicie? Tak wyżej jest ta góra tego śniegu od samochodu. To jest, no tak jak mówię, naokoło parkingu tutaj.
Wszędzie muszą ten śnieg po prostu gdzieś usypać, który zgarniają z parkingu. A tu jeszcze jestem dalej na tym parkingu, ale chcę się zapytać, czy to tylko ja tak mam, czy wy wiecie, no ja ten samochód już trochę mam, bo tak jak mówiłam, to stary samochód jest, ale ja nie wiedziałam, że ten samochód ma, można grzać kierownicę. Jejku, jakie to w zimie jest super i wiecie, że ja dopiero w tym roku zobaczyłam, że tutaj są jakieś takie e, przyciski i się zapytałam męża, mówię, co to jest? On mówi, no przecież ci mówiłem, że można sobie grzać kierownicę. Normalnie szok. E, tak samo można grzać, e, grzać siedzenia, ale ja, bo ja mówię wam, ja z technologią to ja nie za bardzo jestem, ale już tą kierownicę mam obcykaną i bardzo się cieszę, że no nawet teraz właśnie sobie grzeję, o normalnie super to jest, ale siedzenia można albo grzać, albo ozimniać. I ja zawsze próbuję, bo nie widzę, nie, po prostu non stop mi się myli, które mam przycisnąć, żeby grzało, a które ozimniało. Czyli teraz włączyłam, że mi grzeje się, to dobrze, ale czasami złe włączę, że mi ozimnia. Nie wiem, po prostu tak samo wiecie z tymi nagrywaniem tych filmików i składanie ich. Dla mnie po prostu tak długo mi to zajmuje, ja chcę się nowych rzeczy nauczyć, więc wiecie, zna, nauczyć się, a później e, e, próbując różnymi sposobami to e, po prostu e, e, użyć w filmikach, no to zajmuje mi to trochę czasu, także dla mnie to nie jest łatwo wrzucić filmik, znaczy nagrać i wrzucić, bo naprawdę dużo czasu mi to zajmuje, ale nie powiem, sprawia mi to dużą radość i się tylko denerwuję, że nie mogę więcej czasu poświęcić na składanie tych filmików, no ale trudno. Także tylko chciałam tak powiedzieć, czy to tylko ja tak mam, czy to wy też dziewczyny i chłopaki może macie coś w samochodach, jakieś takie e, fajne, e, ułatwiające życie, e, różne, nie wiem jak to nazwać, e, udogodnienia, o których może nie wiedzieliście. No ja naprawdę ta ciepła kierownica to jest coś pięknego. Tak jak wiecie w naszych tych, w naszych tutaj warunkach. O, teraz jest minus siedem na zewnątrz.
Tutaj tak <clears throat> jadę przez miasto, to Wam trochę pokażę, jaka jest sytuacja.
Dobra.
Jadę nad, nad, jadę nad jezioro. To zobaczymy, co tam się dzieje. Ale popatrzcie, nie wiem, czy to widać. Wiecie co, najgorsze jest śnieg śniegiem, że on pada, ale najgorszy jest ten wiatr, który po prostu ten śnieg, który dopiero co spadł, i jak ten wiatr tak mocno wieje, to po prostu nic nie widać, szczególnie jak się, wiecie, jedzie na, na autostradzie.
Widzicie, ulice są odśnieżone, czyli nie jest źle, ale no, na autostradach na pewno nie jest ciekawie, no bo mówię, nie wiem, czy wy to widzicie, ale naprawdę bardzo, bardzo wieje wiatr. Tutaj widać taką ulicę odśnieżoną, ale jak tak się na boki patrzę, to te wszystkie takie uliczki boczne, to one w ogóle nie są odśnieżone. No tutaj właśnie nawet, ja tutaj skręcam, patrzcie, tutaj pan co odśnieża tą górę też ma już śniegu. Patrzcie tu, tutaj właśnie jadę, jejku, mam nadzieję, że się nie zsunę. Jadę właśnie taką przy jeziorze uliczką, która jest w ogóle chyba może raz przeje-, odśnieżona, ale tak popatrzcie, ile śniegu. Tutaj po lewej stronie jest jezioro. No, o, gdzie jedziesz? Patrzcie tutaj. <laughs> Tutaj chodnik jest, to tylko widać, jak ludzie chodzili, ale jest nieodśnieżony jeszcze. Tutaj, ale słoń-, słońce fajnie świeci. A to wszystko białe to jezioro. Ja jeszcze zaraz pojadę z drugiej strony i wam pokażę, ale nie no, pięknie to wygląda. No muszę wam powiedzieć, że no pięknie, no, no ale męczące to jest. Wiecie co, chciałam tutaj przejść, tutaj normalnie droga jest, żeby przejść, ale zasypana. Popatrzcie, to wszystko to jest to, to jest zamrożone jezioro i tam takie budki są. To ja wam pokażę, jak ja byłam właśnie, zobaczyć, jak oni łowią ryby, bo to są budki, w których siedzą wędkarze i łowią ryby. No teraz trochę przestało padać, ale ma jeszcze dalej. Popatrzcie, taka zima. W mojej Kanadzie, powtarzam, tutaj gdzie ja mieszkam. W różnych rejonach może być inaczej. Mogą być rejony, że w ogóle śniegu nie mają. W sklepie, dlatego że taka pogoda jest, to dosyć pusto. No prawie, że ludzi nie ma. Popatrzcie tutaj, jutro na walentynki kwiatki. To na przykład takie różyczki, całe takie wiązanki, różne kolory, dwadzieścia dolarów.
Albo można taką pojedynczą różyczkę kupić. szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tulipany osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeszcze takie kwiatki razem, e, kwiatki razem z takimi serduszkami. Takie komplety, można powiedzieć. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. O, jakie niebieskie. O, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale te to mi się akurat nie podobają. I takie czekoladki, jak ktoś chce. sześć dziewięćdziesiąt dziewięć na jutro.
E, wróciłam z tego sklepu, tam na, nie nagrywałam Wam za dużo, chyba tylko dwie rzeczy pokazałam czy coś. Pusto było w tym sklepie, naprawdę bardzo mało ludzi. Naj, najwięcej to było tylko tych studentów z Indii. Oni zawsze chodzą tak w grupach, wiecie. Oni nie chodzą po jeden, dwie osoby. Albo grupy dziewczyn, albo grupy chłopaków. Bo podejrzewam, że jedna z nich ma samochód i oni tak wszyscy jeżdżą razem na zakupy. Ale jeden chłopak tam w jednej z tych grup, normalnie oni wszyscy jakoś jeszcze poubierani jak na zimę, a jeden gołe nogi i te klapki. Ale po prostu szok. Człowiek by myślał, że u nich właśnie gorąco jest, tak jest tylko zimno, to się poubierają. Nie, klapki i gołe nogi. Jadę teraz, teraz jadę do Walmartu, jeszcze muszę parę rzeczy kupić, nie wiem, czy coś tam jeszcze nagram. I jeszcze chciałabym Was wywieźć za miasto na moment, no i już będzie koniec tego nagrywania na dzisiaj.
Słuchajcie, jestem pod tym Walmartem i popatrzcie, no czy tylko mnie takie coś denerwuje, no ktoś zostawi wózek na środku parkingu, że nikt nie może tutaj stanąć. No dobrze, że dzisiaj jest trochę tych parkingów wolnych, no bo no ludzie nie jeżdżą, bo jest ten, no ta zadyma śnieżna. No ale popatrzcie, obok tutaj mógłby zawieźć, ale nie, nie, tutaj zostawi. No wezmę ten wózek, zawiozę, ale denerwuje mnie coś takiego. Tutaj też króluje Valentine's. <laughs> Popatrzcie, jakie fajne takie trzy pięćdziesiąt cztery za takie Kinder Surprise. Albo patrzcie, takie te jajka niespodzianki. Cztery takie na Valentine. sześć czterdzieści siedem. O, taka różyczka e, czekoladowa. trzy siedemdziesiąt osiem. No, jaka ładna. No i oczywiście pełno takich tych czekoladek jak serce. Tutaj Ferrero Rocher, dwadzieścia, no prawie dwadzieścia dolarów. Takie mniejsze dwanaście pięćdziesiąt siedem. Tutaj takie jedenaście osiemdziesiąt siedem.
Takie siedem trzydzieści osiem. Takie fajne z kotkiem, ale nie wiem jaka cena. No i tutaj te wszędzie te Hershey Kisses, to wiadomo. pięć trzydzieści siedem. Różne smaki. Także szaleństwo walentynkowe jest. <laughs> Na przykład takie miśki piętnaście dolarów. Albo małpki, no jak ktoś uważa, że <laughs> ktoś jest małpka. Ok, miśki, miśki, I love you, love you pisze, albo Happy Valentine's, piętnaście dolarów tutaj kosztuje. Tutaj jeszcze Wam pokażę takie cudo. To jest taka róża w jakiejś takiej kuli z wodą. Tutaj otwarte to. Ojejku, ciężkie to. Także takie coś wymyślili. dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt siedem. E, także wyszłam, e, z tego Walmartu, e, to tylko pokupowałam parę rzeczy, które tam miałam kupić i chyba znowu Wam pokaza-, pokażę tam, e, po prostu jakieś takie ciekawostki na, e, walentynki na jutro. Także jeszcze chcę pojechać przy, na moment, e, trochę za miasto, pokazać jak tam może jak ta zima wygląda. No już i, e, muszę już wracać do domu. I zobaczymy, czy mi się uda ten filmik, e, skle-, skleić, e, dzisiaj, no bo dużo czasu mi normalnie zajmuje, żeby to posklejać. E, patrzcie, tutaj, e, ktoś sobie, o, dwie osoby jadą na tym snowmobilu, ale chyba też nie za bardzo odśnieżone jest, żeby mogli nawet tymi snowmobilami jeździć. Teraz właśnie jedziemy tak trochę za miasto i może dojedziemy do, e, do tam, gdzie na nartach się zjeżdża. E, bo u nas tutaj naokoło jest parę takich, em, narciarskich stoków, ale pojedziemy do takiego, który jest najbliżej. E, zobaczę, jak to wygląda z zewnątrz, ale to nie jest ten, do którego mój mąż jeździ z dzieckiem. Oni jeżdżą dalej, tak ponad godzinę w jedną stronę. Em, także tutaj Was przywiozłam. Popatrzcie, wchodzą na ten wyciąg.
No i sobie zjeżdżają. No chociaż teraz trochę ludzi tutaj jest, ale normalnie jest o wiele więcej ludzi. Wydaje mi się, że może wiecie, te dzieci, które do szkoły nie poszły, to niektórzy rodzice, którzy mogli, to po prostu ich przywieźli i tutaj sobie zjeżdżają na nartach. Tylko mówię, to jest taki mały wyciąg. Te górki to nie są takie duże.
Mimo takiej pogody, jaka jest, wyszłyśmy na spacer znowu. Także pokazuję Wam tutaj na tą górkę znowu weszłyśmy. Ale wiecie co, to były takie ćwiczenia nóg, bo na po prostu chodniki nie są odśnieżone, śniegu po kolana. Także tak trudno było iść, że no ledwo żyję.
Dzień, dzień dobry, kochani. Ja do Was tylko tak na szybkiego, bo chcę dokończyć filmik, który ym, właśnie nagrałam dla Was, ale chcę zakończenie dograć. Jest późno w nocy, dlatego mówię do mikrofonu, bo nie chcę tutaj nikogo budzić. Um, ale chcę się jeszcze, dziękuję przede wszystkim za obejrzenie filmiku, bo jeżeli już dotarliście do tego miejsca, to znaczy, że obejrzeliście filmik. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Chciałam się tylko odnieść do, do tego, o czym mówiłam w ostatnim filmiku, w tym filmiku, w którym jechałam do Mississaugi. Wszystkim bardzo dziękuję za rady co do butów, ale ci mieli rację, <clears throat> którzy powiedzieli, żebym kupiła dwie pary. Kupiłam dwie pary, dlatego że stwierdziłam, że one na moją zimę tutaj są po prostu super i faktycznie są super. Są tak ciepłe i tak wygodne. Um, I kupiłam dwie pary, dlatego że, znaczy kupiłam dwie pary dla mnie i jeszcze dołożyłam jedną parę dla męża, dlatego że <clears throat> one kosztowały po czterdzieści dolarów każda ta para. Dołożyłam jeszcze jedną parę i e, dla męża i dostałam jeszcze trzydzieści procent taniej za te buty, także super cena. One tutaj na normalnej stronie internetowej kosztują dwieście dolarów, a ktoś mi powiedział, że w Polsce one kosztują tysiąc złotych, czyli bardzo dobry deal, można powiedzieć. Ta firma Pajar albo Pajar tutaj, wiecie co, nie wiem jak się wymawia. Co do kwiatków, do amarylisów, też dużo z Was mi radziło, co z nimi zrobić.
Ja po prostu poobcinałam łodygi i tak jak ktoś mi radził, dałam do, <clears throat> do piwnicy, do suchego, zobaczyć, co z tego będzie i później ewentualnie włożę do doniczki, a jednego włożyłam do wody i zobaczę, co z tego będzie i też włożę do doniczki, jak jakieś tam korzenie wyjdą czy coś. Także bardzo serdecznie Wam dziękuję za rady, dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie lajki. Wiecie, że ja bardzo lubię z Wami rozmawiać po każdym, po każdym filmiku, jaki wystawię, to zawsze odpowiadam na Wasze komentarze i bardzo lubię to robić. A jeszcze składam Wam bardzo serdeczne życzenia z okazji walentynek. Kto obchodzi, to obchodzi, kto nie obchodzi, to też jest ok. Miejcie super dzień, wesoły dzień, fajnie go spędźcie. Tutaj postawiłam tulipany <laughs> obok, żeby było tak właśnie bardziej walentynkowo. Także trzymajcie się ciepło, spędźcie super czas um, sami czy z kimś. Ważne, żeby był to fajny czas. A ja jeszcze tutaj Wam e, na koniec dam zdjęcie pizzy, którą zrobiłam taką w kształcie serca. No mogłaby być bardziej, bardziej wyglądająca jak serce, no ale taka mi wyszła. Także to, co zobaczycie po, po tym zakończeniu, to będzie, wyobraźcie sobie, że to jest pizza w kształcie e, serduszka, którą Wam dedykuję. Także trzymajcie się ciepło, wysyłam Wam serduszka. Poczekajcie, tylko muszę mikrofon dać obok. Trzymajcie się cieplutko i do następnego wideo. Pa!